Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ciekawostek. Tym razem mam dla Was 5 ciekawostek z Doktora Who. Zaczynajmy. Pierwsza ciekawostka. Jeśli pamiętacie odcinek Turn Left z serii czwartej Doktora Who, możecie pamiętać taki moment, gdy Donna ze swoją rodziną zostali wywiezieni do innego miasta, ponieważ Londyn został praktycznie w całości zniszczony. Musieli oni zamieszkać z inną rodziną i możemy tam zobaczyć takiego jednego pewnego przemiłego pana, który niestety później zostaje wysłany do obozów koncentracyjnych. Aktor, który grał tego bohatera w Turn Left, grał również papieża w serii 10 w odcinku Extremis. Druga ciekawostka. Oko Harmonii jest najważniejszym elementem filmu z 1996 roku, ale nie jest to jedyny moment, kiedy możemy je zobaczyć. Możemy je również zobaczyć w odcinku Journey to the Center of the TARDIS w serii siódmej z 11 Doktorem i Klarą oraz było ono również wcześniej wspomniane w odcinkach z czwartym Doktorem. Tylko że wtedy oka Harmonii nie były jeszcze chowane w TARDIS, a przynajmniej serial nie mówił nam jeszcze wtedy o tym. Ciekawostka numer 3. Skoro TARDIS potrafi tłumaczyć wszystkie języki, a przynajmniej większość języków, dlaczego nie słyszymy języka Judonów? Dlatego, że język Judonów jest zbyt prosty dla TARDIS do przetłumaczenia. Szósty doktor w audioprzygodach nazwał go monosylabicznym. Tak więc dlatego doktor musi porozumiewać się w ich języku. Teraz przejdźmy na chwilę do serii 11. Jeśli pamiętacie kosmitę Krasko z odcinka Rosa, było powiedziane, że uciekł on ze Stormcage Facility. Jest to więzienie, w którym siedziała River Song. Oczywiście było to w zupełnie innym wieku, jednak jest to ta sama placówka. Jeśli pamiętacie odcinek The Stolen Earth z czwartego sezonu, była to pierwsza część dwuczęściowego finału. Byli towarzysze doktora używają tam Subwave Network, aby skontaktować się z doktorem i kontaktować się między sobą. Jest to system, który był niewykrywalny przez Daleków, odpaliła go Hariet Jones oraz wspomniała, że Subwave Network zostało stworzone przez fundację pana Coopera. Nie jest to nigdzie potwierdzone na łamach serialu, ale Russell T. Davies, czyli tamtejszy showrunner oraz scenarzysta tego odcinka, potwierdził, że Fundacja pana Coopera jest to Fundacja tego kolesia z odcinka Voyage of the Damned, to był świąteczny odcinek między trzecim a czwartym sezonem, w którym miał rozbić się Titanic o ziemię. I to jest ten koleś, którego doktor ocalił i zostawił na końcu na ziemi. On nazywał się pan Cooper. Także nie ma tego potwierdzonego na łamach serialu, ale wydaje mi się, że możemy wszyscy po prostu zaakceptować, że było to stworzone właśnie przez niego. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie.